Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zagramy sobie dzisiaj z sedem na każdy na każdego. Przetestujemy tą klasę w tym trybie FFA. Gramy na mapie Motel.
Każdy na każdego. Początek rundy.
I zaczynamy rozgrywkę. Jak widzicie, klasa SEDa jest dosyć wytrzymała. Ślizgi ma dosyć krótkie, więc tu jest problem, żeby nabić jak największą ilość punktów. Ale na przykład snajper od razu nas nie ściągnie. No i te powolne jego ruchy. Spróbujmy zająć pierwsze miejsce, chociaż no drugie zajmuję na razie, będzie ciężko. Chyba że wykonam jakąś serię fajną. Na blisko nie mają szans ze mną. No tutaj strzeliłem mu w głowę, ale przeżył to. Ten już nie. Ten też nie. Ktoś za mną idzie. O, świetny gość. Po prostu genialny. Bo to było dziwne. I to bardzo. Ale mi poszedł prosto na twarz. Nie wiem, co on chciał zrobić. Użyjmy sobie granatników, które nic nam nie dały. Ktoś do nas strzela. O kurde, tu się skampił. Tak, wytrzymałość SEDa jest najlepsza. Nawet jeżeli budujemy tutaj, to jest właśnie klasa dla osób, które lubią jechać full auto. Proszę bardzo, dobiliśmy go z granatnika. Tu też coś tam poślemy. Ale już nie mamy pancerza i prawdopodobnie nas skasują. O, następny. Kolejny. No i już dalej nie poszło. Ale jak widzicie, klasa SEDa nawet każdy na każdego jest dobra. Chyba na wszystko jest dobra.
Ludzie nie lubią grać tymi sedami. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że są takie powolne. Tutaj przeładowanie tej broni jest dosyć długie i to jest wkurzające. Najlepiej gdzieś się tutaj schować. Wyciągamy granatnik. Przeładowanie granatnika jest też dosyć długie. Tutaj mam założony najlepszy pancerz, jaki jest. Dostałem mocno. Nie wiem, czy go tutaj pobijam. Trochę poroznoszę ich na kawałeczki. Już zaraz zginę. Jeszcze ciągnę. Jeszcze się nie poddaję. <laughs> O, już padł. No, tutaj szybka śmierć. Jak to na każdy na każdego. Czasami się odrodzisz i od razu umierasz. No. Może spróbujemy ze wślizgów kogoś załatwić. Zostały 2 minuty do końca. No tutaj ostra walka była, no ale człowiek nie miał szans z tym maszyną do zabijania. Ze wślizgów jest ciężko zabić kogoś. To trzeba mieć szczęście. I koniec gry. Zobaczmy, jaki wynik. Na sam koniec mieliśmy sedem. Trzecie miejsce chyba zajęliśmy. Albo drugie. Tak, udało się trzecie miejsce zająć. 22 strzały w głowę. Seria zabójstw na 5. No i myślę, że to tyle w tym odcinku. Także trzymajcie się. Ciepło, cześć.